Andrzej Grzebek, podwójny mistrz organizacji FEN. Gratuluję tego zwycięstwa, wielkiego zwycięstwa. Sam nie wiem właśnie, czy powinieneś cieszyć bardziej z tych dwóch pasów, czy z tego, jak pokonałeś Kamila Gniatka w sposób, jakiego nikt wcześniej nie zrobił, bo nikt go nie znokautował. Dobry wieczór Państwu. Tak, no Kamil był niepokonany w Federacji FEN. Gdzieś tam mówiłem wcześniej, że znokautuje Kamila w pierwszym rundzie. No nie udało się to zrobić w pierwszym rundzie, ale udało się w trzeciej. Więc mogę powiedzieć, że znowu nie rzuciłem słów na wiatr. Tylko zrealizowałem swój plan. Jestem, jak tu mówią, polskim królem nokautu, może nie do końca, ale udaje mi się gdzieś tam te walki kończyć przed czasem. Bardzo z tego się cieszę. Kamil naprawdę postawił świetne, mocne warunki. szapo baba dla niego. Wróżę mu naprawdę świetlaną przyszłość Federacji FEN. Bardzo się cieszę, że daliśmy świetny pojedynek, myślę, że wszystkim się podobało. Ale muszę przyznać, że były momenty takie bardzo zaskakujące, zwłaszcza ten parter. Rzeczywiście, nie kłamałeś, a w zasadzie sam nie wiem, może i kłamałeś w tym trailerze sam. Po prostu nas kołowałeś wszystkich i sko skołowałeś również chyba Kamila, właśnie, że, że masz wszelkie narzędzia, żeby mu zagrozić w jego płaszczyźnie. Dokładnie tak, mój trener Robert Wardzawa, podwójny czarny pas w judo i w jiu -jitsu, więc tutaj z nim dużo pracujemy i no i chcieliśmy zaskoczyć. No. Może nie był do końca to nasz plan, ale czułem się mocny w parterze i dlatego, mimo że Kamil mnie wywrócił, bo wiedziałem, że będzie wywracał, gdzieś tam dałem się po prostu sprowadzić, ale wiedziałem, że w jego płaszczyźnie też będę kotem, tak jak Mateusz Gamot pokazał to z Kleberem Kojkę, tak samo jak chciałem pokazać to z, Mateuszem z Kamilem Niatkim. A trzeszczały tam jego, no nie wiem, wszystko, barki, łokcie? Wydaje mi się, że tam ta balacha już nie do żeby po prostu go podać, tam już był przeprost. Nie wiem, coś po prostu braku, bo tak się skąd też cały czas się e, wykręcał tak naprawdę. Widać, było, że nie jest to chłop z pierwszej łapanki i na temat tak naprawdę cały czas mi się kręcił. Próbowałem to skontrolować na garstka, no nie dało się. Nie no, uwierzysz. No kurczę, wiesz co, to wizualizuję są teraz w głowie i kurczę. Nie wiem, czego tam brakło, no kurczę, myślałem że... Nie myślałem, że już to mam, kurczę, a jednak, kurczę, widziałem, ale słyszałem od trenerów, że dosiad, dosiadł, dosiad. no nie ukrywajmy, jest dobrym graplenerem, więc no ciężko mi powiedzieć, nie udało się go podać, ale udało się go ubić, więc no co, jestem mistrzem podwójnym, więc bardzo się cieszę. Zamroczenie w pierwszej rundzie, bo to jest taki standard już powiedzmy w twoich pojedynkach, że jest taki, e, no, dużo emocji po prostu i te zwroty akcji. Cieszę się, że właśnie, Kibic ma też tak o to, że ja też dostaję w tą głowę i też gdzieś tam padam, prawda, bo no to chce się potem oglądać, bo już nagle jak, popust, jak Fenix Pepiołów wstaje i dalej walczy, to to jest nagrane, no, nie? Tak wziąłem widziałem wywiad, że powiedziałeś, że, jest, że mam słabą głowę. Ja tak powiedziałem? Tak. To po alkoholu chyba. <grym> no, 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 Pamiętam te słowa, że Andrzej ma słabą głowę. Że tam ja tak to, powiedziałem? Tak, tak, ja ci to w wspomnę, życiu. ale nie mam swojej głowy, lubię dostać i wtedy się budzę i dopiero zaczynam walczyć. No i co, powiedziałem prawdę. Dokładnie, tak? Zawsze gdzie są Twoje pasy, bo to najważniejsze przecież. Nie są moje pasy? Nie ma. O menadżer zabrał i. Nie, przedał. nie, nie, nie. może, proszę daleko, o menadżer tutaj wszystko pilnuje. Nie, po prostu został mi zabrany przez federację i nie wiem, czy już jestem mistrzem, czy już nie. Nie wiem, myślę, że dostanę. Jak dostanę, to się ogłoszę na Facebooku, że mam te dwa pasy na razie nie mam żadnego. Przykro mi, bo powinien tu być obwieszony, ale ich nie ma ważeniu mówię, że w 77 bardzo dobrze ci się zbijało w 77 jak w ogóle czułeś się w trakcie walki. No powiem wam, że tutaj yy, y, kategoria 7 77 to co w dziesiątkę, no. no lepszego wymarzonego wejścia do kategorii 77 sobie nie mogę wymarzyć. Znokautować Kamila Gniatka, zdobyć pas, zbić wagę Ciężko na to pracowałem. Całą szafę nowych ciuchów. Zegarków i butów. Ale już obiecałem, do dostaną od managera arnoxowe buty, więc bardzo się cieszę, że będą do kolekcji. Ale na pewno garderobę powiększymy i co? No i się cieszę i fajnie. Czyli to Andrzej, teraz 7-0 i Chińczyk następny? Nie, tu Matusza daleko. Zostawiam mu jego pazę, jak już coś, to od 9-3. Jeszcze polskiego mm, zawodnika z dwoma, trzema kategoriami, z trzema pasami nie było, więc może akurat ja będę tym pierwszym. Może i na świecie. Andrzej, nie no, no tak. M mogę? Możesz? Dziękuję. Andrzej, ja pamiętam taką walkę, po której się ciężko budziłeś. Pamiętasz, byliśmy przy tym wszyscy. nasze znaczy, wszyscy nie, nie no, ale Najmniej, no, nie, nie tak, ale do tego, że no, historia pokazuje, że można się podnieść, nawet po tak ciężkiej sytuacji. I w tej chwili można powiedzieć, że to jest historyczny moment. Ty czujesz, że tak naprawdę przez te parę lat, bo to chyba sześć albo siedem lat, jeśli się nie mylę, minęło szmat czasu i wykonałeś kupę dobrej roboty. Cieszę się, że to jest zauważalne przez media i wszystkich bitów. Naprawdę mam tak świetny sztab trenerski, tak świetnych sportów partnerów, że na tego progresu nie da się nie zrobić, no, no co wam powiem. No, trenerzy wkładają taki rozwój w moją osobę, że no, czasami aż mi się chce płakać, że oni tak poświęcają całe swoje życie w moją osobę i tak mnie rozwijają, no i sami widzicie, że Siódme zwycięstwo z rzędu, no kurczę, no, wszystko zawiąza mnie nim tak naprawdę, bo ja jestem zwykłym, zwykłym, zwykłym człowiekiem, a oni po prostu wkładają tyle pracy w moją osobę, że, no, że widzicie, że no pniemy się do góry i na tym nie przestaniemy. Andrzej, powiedz mi, jakby na przykład jutro zadzwoniło UFC i zaproponowało Ci kontrakt, jak to wygląda w sytuacji z Fenem, możesz mówić Nie ja odbieram telefonu, przykro mi Dona White, sorry. Ale to ja jestem, tydzień mi nie ma, przynajmniej dwa odpoczywam, muszę się zregenerować, naprawdę ciężko na to pracowałem, żeby teraz po prostu odpocząć i zas, zasłużenie się sobie z domu, z psem się pobawić, zjeść burgera, zjeść pizzę, bo przez 8 tygodni tego nie widziałem. Ale wiesz, jak już odpoczniesz tylko dokończę jak odpoczniesz już i wtedy zadzwonią, to czy wtedy będziesz odbierał? Ja niestety wszystko kieruję do mojego sztabu trenerskiego i do menadżera, ja jestem tylko żołnierzem, wykonuję świetną robotę. A zostawiam wszystko w ich rękach. Myślę, że jeśli będzie taka propozycja, może nie jestem jeszcze gotowy na UFC, bo jeszcze mam dużo braków, ale uwierzcie mi, że jeśli tam się dostanę, zrobię wszystko, żeby tam tak samo wygrywać. Andrzej ma przekierowanie ustawione na, z UFC na menadżera. Andrzej, wracając, jeśli już byś trafił do tego UFC 7-7? Rzeczycie mi tego? Oczywiście. No to jak życzycie mi, no to wszystko... No to wskazuje, że zrobię kolejny krok do tego, żeby się tam dostać i Na pewno na 7.7 Na pewno nie w 8.4, bo tam są już koniska, a nie konie Więc to nie będę się szarpał. W 7.7 myślę, że mogę tam coś Nawojować, ale jeszcze tak jak mówię Dużo pracy przed nam No za taką walkę myślę, że 50 tysięcy dolarów by było Przydałoby się Troszkę byśmy wzmocnili klub Troszkę byśmy dokupili, coś tam pozmieniali Coś by się ogólnie działo Ale spoko, może Fendt doceni i też coś da Na no bank na, na bank. Moja kategoria wagowa dzisiaj w Londynie. Main Event UFC Teal czy Masvidal? Teal. Zdecydowanie Darek Teal. E, gdzieś tam lubię jego styl, jego taką bazę, trochę pod McGregora. Wydaje mi się, że spokojnie to ogarnie. Dziękujemy. Dzięki, Dzięki pozdrawiam. Double Champ. Yeah, jedziemy po swoje.